W miniony piątek w dworze Karwacjanów i Gładyszów odbyły się dwa wernisaże, których autorami byli Elżbieta Cieszyńska oraz Andrzej Piotr Cieszyński. Elżbieta Cieszyńska, doktor sztuki, wykładowca akademicki, artysta grafik, ukończyła Akademię Sztuk Pięknych w Krakowie na Wydziale Grafiki. Jest laureatką wielu konkursów, a w dwa tysiące jedenastym roku otrzymała odznakę honorową Zasłużony dla Kultury Polskiej od ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego. Piątkowa wystawa prac powstała w okresie pandemii i zatytułowana jest Hypatia.
Konkretnie w tej wystawie, która nosi tytuł Hypatia, inspirowałam się znalezionym jądrem komety, to znaczy znalezionym w Egipcie odkrytym, który został nazwany właśnie Hypatia. I tu są takie struktury minerału zawarte wewnątrz takiego kamienia. To są minerały, które na Ziemi nie występują. I to mnie, jak usłyszałam o tym znalezisku, bo w ogóle zawsze też inspirowała mnie archeologia, pomyślałam, że to no, fajne badać po prostu, spróbować sobie wyobrazić taką strukturę i ją odtworzyć w rysunku.
Andrzej Piotr Cieszyński urodził się w Przemyślu i studiował w Instytucie Wychowania Artystycznego Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej w Lublinie. Jest laureatem wielu nagród i wyróżnień. Rysuje i maluje obrazy przedstawiające płaszczyzny przy pomocy koloru. Technika ta, jak stwierdził artysta, sprawia mu największą przyjemność.
I żona, i ja robimy prace abstrakcyjne, jednak jakieś takie zupełnie inne podejście prezentujemy, myślę. Ja bardziej się skłaniam w stronę takiej eks- ekspresji, natomiast jak widzicie Państwo, żona jest raczej spokojna i jest to praca raczej taka bardziej terapeutyczna, w sensie takim introwertycznym. Ja tutaj staram się w jakiś sposób wyżyć na tych moich papierach. Staram się te prace też tworzyć w jak najprostszy sposób, więc jest to farba, papier, pędzel. Tutaj nie ma jakiejś wy-, wyrafinowanej techniki. Ten tytuł jest również jakby maksymalnie uproszczony. Posługuję się plamą, linią. Są to takie fundamentalne jakby rudymenty malarstwa czy sztuk plastycznych. Tak więc też i ten tytuł jest jakby taki jak najprostszy.
Piątkowy wernisaż poprowadził dyrektor Zdzisław Toll. Niestety z powodu obostrzeń sanitarnych wystawy miały ograniczenia dla zwiedzających.